Hej, siemano, witam w kolejnym odcinku z gry Kingdom Rush. Teraz tutaj będziemy walczyć z nieumarłymi. Zmieniłem z powrotem bohatera na tego maga. Wróciłem do niego. Już myślę, że on tutaj najbardziej się przyda teraz na ten poziom. No już coraz bliżej tutaj do końca całej gry. Tutaj właśnie teraz taka teraz będzie kraina właśnie z tymi nieumarłymi. No. Będą tutaj szkielety teraz iść. No i to całkiem sporo. A więc tu myślę maga dam na środek.
Knowledge is power.
Trzeba się będzie jakoś rozstawić oczywiście. Tutaj widzę, że są miejsca, z których oni będą wychodzić. Więc oczywiście postawię tutaj baraki.
For honor and glory! For the king!
Gdzieś w tym miejscu. No i tu idę oczywiście pod Teslę.
Fully loaded! Hail to the king, baby!
No i myślę, że jeszcze by się tutaj łucznik przydał. Na przykład w tym miejscu albo w tym. Dobra, w tym miejscu dam łucznika.
Archers ready!
No i muszę chyba wypuścić już tych przeciwników. No, muzyka się zmieniła teraz na taką właśnie cmentarną.
Hocus pocus.
Niech on tu powalczy już. Niech pozdobywa tutaj poziom. Dobra. No już ma drugi poziom. No, wycofaj się tutaj.
Power, unlimited power. It's a kind of magic. Freedom!
Zanim oni dojdą, to się pas- pasowałoby ich tutaj obić właśnie tym magiem. A on przynajmniej sobie jeszcze level zdobędzie. Dobra, wracaj tutaj.
Knowledge is power.
I atakuj w nich. No, całkiem sporo ich tu jest. Dobra, nie powinni tutaj raczej już. Zombie teraz będą szły. Dobra, wypuszczę kolejną falę. Bo oni są dość powolni. No właśnie. No i właśnie, zombie tak samo są powolne. Ale działają podobnie jak te szkielety.
Dobra, mag teraz wchodzi tu. Dobra, wycofaj się tu. No i idealnie tutaj spuścił na nich ten swój, tą zdolność, jaką ma. No, ulepszam ich. No, zombiaki te daleko przechodzą. Nie, nie będę na nich jeszcze używał tego. No, bo bez sensu tak na kilku przeciwników zrzucać meteoryty. Dam ich trochę tutaj do przodu. Nie wiem, czy teraz ulepszyć tego łucznika, czy już tutaj czekać na Teslę od razu. No już piąty poziom ma. Bardzo szybko to mu weszło. A teraz będą jakieś Giant Rat, czy jakieś szczury. Nie, zdecydowanie tutaj muszę teraz tą Teslę uzbierać. No właśnie, nowa jednostka. Mają jakąś truciznę i mogą wychodzić ze śmietników. A z którą to były te śmietniki teraz? Nie wiem, to chyba jest to albo to. Dobra, zużyję, bo już ich sporo tu było. Od razu zrobię Teslę. No. Szczury teraz są szybsze. Dobra, tu używa tego swojego skilla. Dobra, to teraz poulepszam tą Teslę tutaj. W szczególności. Dobra, wypuszczam kolejnych. A nie patrzyłem, co tam szło. Dobra, już szkielety wychodzą stąd. Bo ich cofnę tutaj dalej. No ale Tesla tutaj robi swoje.
Knowledge is power.
Dobra, wycofaj się tutaj dalej.
Focus.
Lepiej, żeby on unikał walki wręcz. Tylko żeby tutaj na dystans był.
Dobra, teraz to ulepszam tutaj. A i zrzucę tutaj na nich. Sporo tego było.
Freedom!
No i teraz tego maga może by tu pasowało ulepszyć. Albo zrobić tutaj jeszcze w sumie drugą Teslę. Tutaj, albo tutaj. Albo tu. Tutaj można też by było w sumie zrobić. No, zombiaki teraz. Cała masa tych zombiaków.
Freedom!
No to ten mag by się tu przydał.
Power, unlimited
Dobra, poatakuj ich tam trochę. Zanim oni tutaj dojdą, no to sporo czasu minie.
magic.
Dobra, teraz tutaj chodź.
Power.
Dobra, wracaj tutaj. Sporo ich tutaj się narobiło.
Bullseye! For the king! Freedom!
No dobra, teraz wargi będą szły.
Power, unlimited power.
No, mogę od razu już ich w sumie przywołać. Jak już tam wyjdą.
Dodge this!
Tu zrobię tego... Tych rangersów zrobię. O kurde, przychodzą.
Like a whisper.
By się pnącza tu przydały na nich. Dobra. Trucizny na razie nie robię. Bardziej to by się przydało w sumie. No te szybkie jednostki, jak te wilki czy szczury. Dopiero szósta fala.
Mam tutaj kolejną. Pójdę pod Teslę tak samo. Dobra, niech idą.
Freedom! It's a kind of magic.
Ładnie mu ten level tutaj idzie. Dobra, cofnij się.
Knowledge is power. Hocus pocus.
Dobra, ulepszam teraz tutaj od razu. I tu by się może łucznik jeszcze kolejny przydał. Tak samo tutaj. No i stąd jeszcze będą wychodzić te zombiaki. Dobra, wycofaj się.
Unlimited power.
Dobra, tu od razu ich rozwalę. Żeby tam za dużo ich jakoś nie zbierało się tam. Dobra, tego maga jeszcze bym tu ulepszył.
I put a spell on you.
Już tak wszystko tu robi Tesla z tymi łucznikami. Nie wiem, tu chyba dam tego T P K. Bardziej niż tego z golemem. Dobra, tutaj jeszcze bym dał też łucznika. Nie wiem, tu kolejną dać bombardę. Dobra, same zombiaki znowu. Dobra, niech idą. No, nie jest, nie jest ten poziom jakiś trudny jak na razie. Poza tym, że oni strasznie długo idą. Dobra, cała masa tego teraz tu jest.
Dobra, robię od razu tu Teslę, teraz drugą. Strasznie tego dużo tu idzie teraz. Normalnie ze wszystkich stron. Dobra, co tu będzie szło? Werrat. Nie wiem, co to było, już nie pamiętam w sumie. Tylko poczekam, nie będę tego wypuszczał.
Charged and ready.
Teraz tą Teslę tą zrobię. No i ulepszę teraz to. Dobra, wypuszczam w sumie już ich. A dobra, to są ci. Jakieś zmutowane szczury.
Kind of magic.
A dobra, jakoś na razie padają tutaj w sumie. No tu by się jeszcze przydał drugi ten. Dobra, padają w sumie. Nie jest jakaś problematyczna na razie jednostka.
I see dead.
No ale jak ich będzie dużo szło, no to jest wtedy najgorzej. Dobra, tu kurde, aż siedemnastu i będzie szło. I od razu zdobyłem tutaj osiągnięcie za zabicie właśnie tych piętnastu tych werratów bez, bez zatrucia moich tutaj jednostek.
I see dead be born to be wild.
Dobra, to poulepszam teraz tych łuczników. Tu został ten taki nieulepszony jeden. Stąd w sumie jakoś dużo przeciwników nie idzie, głównie idą stąd. Dobra, teraz te pnącza, idę tutaj na maksa.
Born to be wild.
Dobra, giną tutaj na razie.
Born to be wild.
Nie wiem, czy tu robić trzecią Teslę w sumie. A, bo dobra, mogę zrobić w sumie.
Dobra, porzucajcie tu trochę w nich. No tych sporo szczurów tu idzie. No i kolejna Tesla tu wchodzi. No już nie powinno być żadnych tu problemów teraz. A już poulepszam od razu tutaj wszystko. Ci wojskowi już zostali nieulepszeni. Ale w sumie jakoś za dużo tu nie walczyli. No, prosty poziom. Dobra, dwie Tesle tu ich łapią. Dobra, wypuszczam ich. Nie wolno idą, więc można ich wypuścić. Szkoda, że tu nie pokazuje, ile dana wieżyczka zabiła tych wrogów. To też było całkiem ciekawe urozmaicenie. I można tak było zobaczyć statystyki. Ile tam wieżyczki pozabijały dane. Dobra, chyba nawet nie ma co do tego używać tutaj. Tylko poulepszać tu wszystko. A, bo dodam tu jeszcze łucznika jednego. No idą, idą, idą. Dobra, wypuszczam.
Like a whisper.
No, jakoś na razie dosyć prosty właśnie jest ten poziom. Zresztą mówię, można się tutaj zaskoczyć w sumie tym, co to jest. Można tutaj w sumie być zostać zaskoczonym, jeśli tutaj właśnie no się nie grało, no i zaczną wychodzić te zombiaki, te szkielety tutaj, to można było właśnie dzięki te, przez to przegrać. Ale ja już o tym wiedziałem, bo już grałem kiedyś, więc
I see, I see dead.
pamiętałem o tym, więc nie dałem się tutaj zaskoczyć. Co to jest w ogóle? Tutaj nic nie ma, tutaj tak samo. Patrzę, wszystko tu klikam właśnie dla tych osiągnięć. O, tu jeszcze jest. No. Jakieś osiągnięcie dostałem w sumie.
I see.
A wylazł jakiś szczur z tego.
Born to be wild, wild. I see dead people. Knowledge is power.
No, on tu robi właśnie te swoje klony. Dobra, nic tu chyba żadnej jednostki nowej nie ma.
I see dead people. I see wild.
Dobra, tu poulepszać już to wszystko. A, bo dobra, jeszcze dodam tu jednego łucznika.
Dodge this!
No, jeszcze tu próbują coś zrobić, ale raczej kiepsko im to idzie.
I see dead people.
No, teraz ich tu idzie naprawdę masa.
Born to be wild.
Aż użyję tutaj tych meteorytów. A, przeczyściło ich tu wszystkich.
I see dead people. I see dead.
Już tak się przestraszyłem, że jak tyle tego poszło tutaj. A jeszcze idą. No, jeszcze nie koniec.
Born to be wild. I see dead people.
Kurde, dalej robią inwazję tutaj.
No i ostatni zombiak. Udało się na trzy gwiazdki. Bardzo łatwo w sumie było. Kolejne trzy punkty do upgrade'ów. No to pójdę w łuczników. A nie w łuczników, tylko w baraki. Kurde. Już gadam jakieś głupoty. Oczywiście w baraki. Łuczników mam już maksymalnie ulepszonych. Jeszcze tylko magowie zostali. Mogę tu w sumie przejść jeszcze raz te poziomy, które zrobiłem tylko na dwie gwiazdki, żeby zdobyć jakieś tu dwa dodatkowe punkty, ale i tak nie będzie mi to jeszcze tutaj trzy potrzebuję, a tu tylko dwa dostanę. Mogę potem zrobić kolejny poziom. Dobra, czy chcę zmienić bohatera? Nie wiem, mógłbym jeszcze nią zagrać albo tym ognistym. No ale to zobaczę w sobie dalej. No tak więc to by było na tyle. Strzała.